Cześć, z tej strony Maciej, witam Was w kolejnym odcinku. W tym odcinku pokażę Wam bibliotekę Flask APScheduler, która pozwala nam na planowanie zadań w Pythonie. Możemy planować wykonywanie zadań w określonych momentach, co przydaje się w wielu przypadkach, od regularnego przetwarzania danych, po planowanie wysyłki maili, tworzenie raportów czy okresowe sprawdzanie naszych urządzeń sieciowych. Tak więc przejdźmy najpierw od zainstalowania sobie tej biblioteki w naszym środowisku. Odpalę sobie tylko Linuxa, sudo su i muszę przejść do opt source flask. W tym folderze mam wszystko, co jest potrzebne do utworzenia obrazu naszego Flaska, z którego cały czas korzystamy, więc wystarczy, że do requirements.txt dodam bibliotekę Flask APScheduler. No i następnie wystarczy tylko zrobić build. Gdy obraz już będzie gotowy, mogę przejść do opt docker flask, docker compose down, no i docker compose up -d. Teraz powinien Flask korzystać z nowego obrazu, który ma już tą dodatkową bibliotekę zainstalowaną. Możemy również wejść przy wykorzystaniu docker exec do tego kontenera, zainstalować to sobie i zrobić docker commit. Gdy mamy to zrobione, możemy przejść do kodu. Więc na samym początku musimy sobie zaimportować Flask APScheduler. Na początku tworzymy sobie class config, robimy scheduler API enabled. Zaraz pokażę Wam, jakie możliwości daje nam to API. No i następnie możemy sobie wybrać ścieżkę, po jakiej będzie dostępne. Następnie robimy app config from object, wrzucamy ten config, robimy sobie scheduler init app start i możemy już przejść do dodania naszych tasków, więc zjeżdżam na sam dół. Pierwszy task, daliśmy sobie interwał, będzie się uruchamiał on co 10 minut i będzie printował, że job 1 executed. Jest to przykładowe zadanie, które ma być po prostu uruchamiane w regularnych odstępach czasu, u nas co 10 minut. Możemy też to spiąć sobie z harmonogramem crona i patrząc na konfigurację tego taska, będzie on wywoływany co minutę i będzie printował job 2 executed. Możemy też to zrobić w trochę bardziej zaawansowany sposób, gdzie co tydzień w niedzielę będzie uruchamiał się dokładnie ten kod, który tutaj umieścimy.
Gdy wprowadzimy jakieś dodatkowe taski w naszym kodzie, musimy zrobić docker compose restart, ponieważ z tego, co widziałem, po samym zapisaniu i samym takim restarcie Flaska coś te taski nie chcą zbytnio działać, więc lepiej sobie zrobić to w ten sposób. Próbowałem również użyć Flask crontab, ale niestety ta biblioteka coś mi nie chciała działać. W ogóle się te taski nie uruchamiały, pomimo że w samym kontenerze był również zainstalowany cron i on działał bez problemu, ale niestety sama biblioteka coś nie działała, dlatego wybrałem Flask AppScheduler. W samym API możemy schedulera zapauzować, wznowić jego działanie, zrobić shutdown lub start, ale również dla samych tasków możemy sobie je wyświetlić, sprawdzić, kiedy będą one następnym razem uruchomione oraz na przykład jakiś zapauzować lub uruchomić go od razu. Tak więc możemy przejść do systemu automatyzacji i wpisać sobie scheduler. Jak widać, status jest running, więc dajmy sobie jeszcze jobs. Tak więc dostaliśmy informację o wszystkich naszych taskach. Dostajemy tutaj informację, kiedy dokładnie będą następny raz uruchomione oraz jak są skonfigurowane. Tak więc przejdę sobie teraz do logów, żeby sprawdzić, czy na pewno odpala nam się task, który ma się uruchamiać co minutę, więc docker compose logs, nazwa serwisu, myślnik f. Jak widać, job to executed mamy praktycznie co chwilę. O, właśnie się też wykonało. Więc to w sumie na tyle, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. W kolejnym odcinku chciałbym poruszyć temat Zabbix Sendera i sprawdzać na przykład, jakie są statusy sesji na jednym z naszych urządzeń. Jeśli coś nie będzie w statusie app active, to będzie wyrzucać to do Zabbixa za pomocą Zabbix Sendera i zrobimy właśnie, żeby na przykład taki check był co 5-10 minut. I gdy pojawi nam się właśnie jakaś wiadomość, że jakaś sesja jest w statusie down, albo down negotiation, albo coś w tym stylu, to trigger wrzuci nam event na nasz dashboard. Tak więc dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.